Dobra, lećmy dalej. Aha, ja będę tu powtarzał, no trudno. Mm. Będę musiał powtórzyć. Tak to wytnę. O, teraz zupełnie już inne katakumby, kurda. Wszystko inne. Hmm. Teraz jeszcze, kurda, trudniej do cholery. O kurda mać. Jakaś sieka, że opada powieka, ty. Dobra, trzeba iść. Może przy drzwiach będę. Ale tu sieka jest, kurda mać. No i to się nazywa R P, kurda. W końcu jesteśmy w drodze ku samego Diablo, nie? Błyskawica i mróz, okej. Dobra, tam będę to nagrywał, tam w dupę tam, szczerze to nie wiem. Może po prostu będę częściej mówił. No też wam nie chcę się zagłuszać, znaczy, a zresztą kto to ogląda? Nikt. To co ja pierdzielę, do kogo ja gadam w ogóle. O, leżeć kurna. Przebrzydły lachociągu. Dobrze, jest zajebiście. Dobra, pancerzyk, amulet, jak nie masz? To skurna większy plecak kup. Debilu. Co my tu mamy? Gówno mamy, nic nie mamy. Mhm, mhm. Dobra, bo czego my tu szukamy w ogóle? Kowadło, kowadła. Szukamy kowadła. Dobra, trzeba się tego pozbyć. O, mróz, zimno. Muszę kupić jakieś rękawiczki, bo jest naprawdę zimno. Trochę jest głośno, może przy, przyciszę trochę ten bajer. Dobra. Kurde, ten wy mnie tam strzela. Kurna mać, leżeć. Dobra, jednak trzeba ręcznie bić. Dobra, bo tu jest jakiś lepszy bolmruk. Okej. Okay. Jakiś bolmruk, kurczę. O jany, prawie bym padł. O, może coś dobrego wyleci. O, o, przynajmniej dużo kasy. A może pójdę teraz w tarczę, no to w sumie... Ty. Tej, to nie jest taki głupi pomysł. Dobra, ty, to nie jest taki głupi pomysł. W sumie wam powiem, bo mogę pójść w tarczę w sumie, to...
Kurczę, bym był bardziej mocniejszy, kurna wam powiem. Ile ja mam tu kasiory? Kasiasty widzę. Tylko bym musiał kupić dobrą tarczę, której pewnie nie dostanę. Chociaż trzynaście, odporność na błyskawice. Ojej, to jest drogie cholera widzę. No to widzę, że będzie problem, żeby tutaj... Bo miałem raz dobrą tarczę, którą tak naprawdę w sumie sprzedałem. Tak naprawdę w sumie. Więc no... Tak średnio teraz to pasuje. Teraz pomyślałem właśnie o tarczy. Może. Co tu mamy? Mm, trzydzieści trzy, trzynaście, czternaście. Szansa na blok. Hmm. Bo bym musiał kupić, nie dość, że kupić tarczę, no to jeszcze bym musiał kupić dobry miecz. A takiego szmelcu to raczej nie kupię, no. Topór dziewięć siedemnaście. To jest jednoręczna. W sumie stać mnie na nią. Dobra. Zwiększone obrażenia, super. Dobra, to sobie przetestujemy. Broń jednoręczna. Na tarczę mi chyba teraz nie starczy, co? O, widzę, kurna, lipka, lipka, lipka teraz. O, w sumie na jakieś gówno mi starczy. W sumie. W sumie to bym kupił, no bym to sprzedał, to bym miał, ale... No nie wiem, czy chcę robić takie malchol-, majcholki, machlojki. Dobra, to może na razie zostawimy. Na razie dam tak, póki nie mam tarczy, może wydropię jakąś fajną tarciośkę może. Wydropimy coś fajnego. Może coś się uda wydropić. Mam downa. Tylko będzie beka, jak teraz właśnie mi wydropić. A tu może nie mam czasem? Nie, nie mam. Kurczę no. Bym miał większy, większy obronę, bym miał większą. A damage i tak pewnie bym dawał dosyć spory, bo...
Mm, nie wiem. piętnaście, dwanaście, szesnaście. Kurczę, nic dobrego tu nie ma. Żeby coś przykuło mi uwagę. No trudno. Mm, może pójdę kupić. Kurde, no ono musi tak daleko być. Ojej.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Są odpowiedzi. Co to robi? Nie wiem. I co, pobawiła się dobrze swoim grzybem? Przywraca życie. O. Zwiększa zręczność. Dobra. To się przyda. Czemu ja tego, z tego w ogóle nie korzystam w sumie? Powinno się z tego korzystać, no. A ja z tego w ogóle nie korzystam tej. Co może mi pomóc, kurna, przetrwać. Dobra. Mam, skorzystałem. Teraz idziemy. Uuu. O, teraz mogę, kurna, walczyć z taką pałą. Szybko padają i zajebiście. To w sumie mogę wypieprzyć ten topór w cholerę, bo w sumie on nie jest mi potrzebny teraz. Do niczego. O! Wielka tarcza. Tarcioszka. Tarcioszka, materioszka. Dobra, idziemy. Na głośnikach to wam powiem, że głośno to. Głośne to, kurna. Jeszcze mam tłumienie szumu, to też jakoś wytłumia ten dźwięk. No ale co mam zrobić, jak nie mam słuchawek? Znaczy mam, ale zepsute. Znaczy zepsute w sumie, nie wiem. Jak to ująć? Kabel jest pie... zepsuty. No i po co ja tu wszedłem? Szczęścia szukałem? No ale niczego nie znalazłem. A góry i rzeki pokonałem, kurno. O, zwój teleportacji. Super. Teraz idziemy tam na górę. No chyba tu raczej tego grzybka nie będzie, ale... Dobra, ja chyba stąd przyszłem w, z dołu, nie? Mm. <laughs> No nie wiem. Dobra, idziemy w dół w sumie. Pójdziemy tam. Czy ja tu byłem? Byłem. Ale teraz tak, <laughs> czy ja to nie jest kurcze wyjście? Poziom dziewiąty, chyba to jest wyjście. No tak. Poziom ósmy. A ja nie chcę iść na ósmy poziom. No byłem tu. Chcę iść, popchnąć fabułę do przodu. To jest priorytet. Teraz tu gdzieś będę mógł wejść, albo w górę, albo pójdę do tej jaskini tutaj. I chyba zrobimy tak, że pójdę... Aha, to jest do miasta. Mm. To pójdziemy na poziom dziesiąty, albo jeszcze nie, pójdziemy bardziej w górę, bo tu jeszcze nie odkryłem terenów, które bym... które muszę... Ojen. Te pułapki to mnie kiedyś do furii doprowadzą. Mhm. Kurczę, chodź tu, nosorożcu Rhino ze Spidermana. W piekle się znalazł, ale mnie to kurde nie dziwi. Dobra. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy. A, ja mam Pepsi przecież. Poczekaj, to już Pepsi otworzę. No, dobra. Pićku jest, Pepsi jest. Mm. To można grać. Dobrze, mm, tu nic nie ma. A, skrzyneczka jest, no proszę. Kto to dzwoni? To, kurczę, Edzio Listonosz przyszedł. A! Nie no, listonosz przyszedł. Co to jest? Czarne grzyby. O, są te grzyby. Dobrze, że nie poszedłem na niższy poziom.
To jest naprawdę wielki grzyb.
<laughs> To się cieszę. Do misji. Dobra, mam czarnego grzyba. To teraz idę do Adri. Adrianny. Ja pierdzielę, mam czarnego grzyba. I co z tym grzybem mam uczynić? Ktoś mi tu powie? Nie, nikt mi tu nie powie. Siema, Adrianno.
Tak, to będzie idealne do wywaru, jaki tworzę. A przy okazji uzdrowiciel Poszukuje mózgu jakiegoś demona albo czegoś innego, aby mógł uleczyć rany tych, którzy zostali przez nich zatruci.
Hmm. Aha.
Wydaje mi się, że ma zamiar zrobić z niego eliksir. Jeśli pomożesz mu znaleźć to, czego potrzebuje, proszę zapytaj się, czy może mi dać próbkę.
No spoko. Dobra, do, pójdę do tego uzdrowiciela. No dobra, pójdziemy do tego uzdrowiciela. I ten. Mhm. Kurde, bardzo mi się podoba ta gra. Coraz lepiej się robi. Kurczę, no. Porozmawiaj. Kowadło furii.
Jeśli szukałbyś informacji o tłuczku leczenia lub o srebrnym kielichu oczyszczenia, to mógłbym ci pomóc, przyjacielu. Lecz w tej kwestii powinieneś porozmawiać z Griswoldem lub... Kane to prawdziwy...
Mhm.
Co ci dolega, przyjacielu?
Co? Co tu? Co tu?
Co ci dolega, przyjacielu?
Wyjdź z domu lekarza. No dobra, i co? Ja teraz do Adri mam wrócić? Czy jak? Bo nie wiem. Chyba do Adri. Nie, bo próbkę chciał. Uzdrowiciel.
Wyczuwam duszę szukającą odpowiedzi.
Nie wiem. Dobra. Czarny grzyb.
Wiedźma powiedziała mi, że szukasz mózgu demona, aby pomóc mi w zrobieniu eliksiru. Powinien on pomóc wielu tym, którzy zostali zranieni przez te przeklęte bestie. Gdybym tylko poznał sekrety, które skrywa ta alchemia.
Aha, muszę... Mózg demona. <laughs> A one, oni mają mózgi? <laughs> Haha. E, bez urazy, kurna. Bo tak naprawdę demony to tak nie wyglądają jak w Diablo, tylko jak anioły, nie? Upadłem. Mm. Przepraszam, zachowałem się jak świnia. Dobra, muszę mieć mózg demona. Pułapka. Tup, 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 tup. Co? Dobra, gdzie teraz tu iść? Potem mózgi de, de, demona. Mózg, gdzie jest mózg? Mózg, mózg, móżdżek. Dobra, pójdźmy tu. Nie wiem, czy tu chodzi o byle jaki mózg? Czy jak, bo nie wiem. Nie mam kurde na pojęcia. Dobra, wchodzimy na poziom dziesiąty. Wiedziałem, żeby nie iść od razu na poziom dziesiąty. To jest śmierć. Ale którego demona? Jakiegoś specjalnego, czy... O kurna mać. Ale tu sieka się zaczyna.
Ciekawe, na jakim levelu skończę tą grę. Ale nie będę już inną postacią grał, bo to nie ma sensu. Chociaż niektórzy tak robią, że grają tą postacią. To chyba takie bardziej zapaleńcy, że nagrywają. Może kiedyś będzie mi się chciało nagrać, albo nagram teraz po prostu z modyfikacją D H L. Chociaż ona jest trudna, wam powiem. Dobrze, że oni nie uciekają. Ale oni tu mnie nawalają. Jestem bardzo dobrym wojownikiem. Znaczy barbarzyńcą, nie? Ło, mocny. Los Grow wydziela magię. Chyba wydzielinę z kutasa. Wyciąg z fiuta. Co to za zapach? Wyciąg z fiuta. No nie uciekaj. Co ty tu masz? Buława, pała. Ci jeszcze we mnie tu... Ojej, ile ich tam jest, kurde. O, może nie wiem, kim zagrać. Diablo dwa. Mówiłem, że Amazonką sobie pogram, no. Chyba tak będzie. No zobaczymy. Ale Amazonka chyba może mieczami walczyć. Chyba. No nie wiem, zobaczymy zresztą, no. Jak to będzie. Ja pier... Kurde. Kurczę. Nie można ich jakoś stunować. Tylko muszę ich gonić. Ja pierdzielę, co za ulungi. Dobra, ja idę tędy. W dupie to mam. No nie, no nie będę schodził jeszcze niżej. Dobrze, że one nie uciekają, bo bym się załamał. No chodź tu. O kurde. Kowal. O cholera. No, tej oni mi przeszkadzają tu.
Oj, ja pierdzielę. Dobra, trzeba się teleportować. Dobra, jest. Mm. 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 Tak za bardzo. Mm. Tak za bardzo wam powiem, to kolorowo nie jest. Nie będzie. To kurde, miałem zidentyfikować, bo bym wtedy więcej zarobił kasę. No właśnie.
Nie mogę tego jeszcze zrobić.
O to co to jest? Może coś lepszego znajdę.
Co ci dolega, przyjacielu?
Ale najpierw to ja muszę kupić to. Dobra, i teraz by się łuk przydał. Dobrze, to zrobimy tak. To i tak leci na sprzedaż. To bierę to. Sprzedaję to. Ile to kosztuje? No, cztery tysiące? Przytulę fajne misie? <laughs> Weapon, może coś jednoręczny, może jakiś dobry znajdę? dwadzieścia pięć. Chyba nie, szesnaście. Tak średnio. A ty co tu masz? Handluj. O, gówno. Hazard. Ale ty masz drogie hazardowe rzeczy. Rzeczy masz drogie. No właśnie. To jest to, że ty masz wszystko kurna drogie. Dobra, mam teleport, mam portal, mam łuki, mam, dobra, idź. Tego typa z łuku zabiję. Wszystko. Kurde, ale on ciecha, ty. Ciacha, kurna, nieźle. Dobra, Jezu, dało się. Dobra, zabiłem tego kowala i co? Gdzie on ma amulet? Dobra, leżeć. Dobrze, że oni są słabi. Ej, no tam kowadło powinno być. I nie ma tego kowadła? Przecież go zabiłem.
No bo to był ten kowal. No to te kowa... O, mózg demona.
Właśnie tego szukałem.
Dobra, mam mózg. A tu nie ma kowadła? Jest kowadło furii, dobra. Mózg, kowadło furii.
Zanieść to do Griswolda.
Dobra, zajebiście. To idziemy z fabułą do przodu. To jest fajne. Mm. Mm. Może będzie coś mógł dla mnie wykonać.
Nie wierzę. To kowadło furii, świetna robota. Teraz pokażemy tym draniom, że nie ma takich broni w piekle, które byłyby bardziej śmiercionośne niż te stworzone przez ludzi.
Co ty tu mi dałeś? O matko.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
No nie, no. Co to za gówno? Nie no, gówno aż takie nie, ale... Co ja mówię, gówno? To aż takie gówno, dobra.
Doskonale. Właśnie to miałem na myśli.
Hmm.
Mogłem ukończyć eliksir i bez niego, ale nie zaszkodzi, by to przestudiować. Mógłbyś zanieść to wiedźmie?
No, a mam inny wybór? A mam inny wybór?
Co ci dolega, przyjacielu?
W sumie bardziej bym wolał kasę dostawać niż jakieś gówniane itemy. Dobra, sprawdźmy to. C. Barbarzyńca. Mm. To jest jednoręczny? Broń. Yy, armor class. Ale no słaby damage jest. No, pff. Jakieś kurestwo. Zobaczymy zresztą. Można przetestować, no ale no. Przem... Przem uszkodzony klejnot? Materials. Ale jak to działa? Jaki klejnot? Jak ja nie mam tu klejnotów żadnych. Co? Przem uszkodzony klejnot. Item. Wymagane do przemiany. Trzy razy dowolna uszkodzona. Dowolny uszkodzony klej. Co jest tu uszkodzone? To ja takich bajerów tu nie mam. Nie wiem, dobra. Nieważne. To na nic mi się teraz przyda. Ej, Griswold.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Masz te śmiecie tu.
Dobra, jedziemy do mojej panienki. I... Mojej panienki, mojej Adri. I teraz chyba... Mm. Mm. Parę bossów zostało. Chyba trzy.
Co? Teraz przynosisz mi eliksir od uzdrowiciela? Byłam w stanie przygotować wywar bez niego. Lepiej będzie, jak go zatrzymasz.
A, no spoko. Gdzie jest ten wywar, kurno? Gdzie ja mam ten wywar? No ja nie mam tego wywaru. Który to jest? O, tu jest. To jest... Kliknij, aby dodać... Aha, to fajnie. Zajebiście. Super. Dobra, teleport. A, kupię jeszcze jeden. Dobra, to teraz...
Wytrzymam duszę czekającą odpowiedzi.
To teraz tak, jakie mamy tu questy? Nie mam. Musimy chyba na niższy poziom iść. To zrobiliśmy grzyba, zrobiliśmy kowadło. Teraz musimy jeszcze na niższy poziom iść dalej. A, dobra, dobrze. Co to jest? Fl- flesion? Co to kurna wywal to ścierwo. Dobra, przetestuję ten topór. Tu sobie na razie coś zmienię. Zobaczę, jak to się będzie sprawowało. Dobra, to gdzie teraz iść? Ja skąd przyszłem? Mm, nie wiem, gdzie iść. Naprawdę nie, nie wiem teraz, gdzie mam iść. Zejdź. Aha, to czyli, że ja jestem na poziomie... Aha, to to jest poziom jedenasty. Dobra, idźmy na jedenasty, no w dupę tam. O kurda. Ło, sto, sto sześćdziesiąt siedem. Bije, dobra. Ty, sto sześćdziesiąt siedem. Dobra, idę na razie do góry, ty. Ale tu mam powera, tej, jak to jest? Bardzo szybki atak, trafienia zwiększa obrażenia, sześćdziesiąt sześć. Zwiększa obrażenia, no nie, no to jest lepsze. Obrażenia. Nie wiem, dobra, to się wydaje lepsze. Szybki, szybko bije po prostu. Dobra, idziemy. Idziemy, na razie może przeszukam to wszystko, co tu mamy.
Bo tu chyba od questa nic nie ma na tym poziomie. Chyba już wszystko ogarnąłem. To bym musiał iść na wyższy poziom po prostu, ale... No, może coś tu znajdę dobrego, albo... Wiecie, jak to czasami jest. Warto zbaczać z drogi, nie? Tylko że tamten plus jest tego miecza, że on szybko bije, nie? Szybciej wali. To jest to, patrzcie. O, widzicie? Szybciej uderza. I to też ma wpływ na damage, jaki szybki zadajemy. Jak szybko dajemy, nie? Bo to nie chodzi tylko o sam damage broni, ale też szybkość. Bo na przykład taki, na przykład załóżmy dwadzieścia pięć, co ma obrażeń dwadzieścia pięć, a na przykład taki dwadzieścia dwa, ale jest szybszy, to będzie po prostu lepiej się sprawdzał, nie? Niż taki dwuręczny. Bo mamy jeszcze tarczę, znaczy dwuręczny. To jest jednoręczny, ale dobra. Jestem trochę idiotą, znaczy nie trochę, ale mam tam takie problemy swoje, nie? Jestem mega idiotą. Ale pamiętajcie, ziemia jest płaska. Jak lata trzynastolatki. No fajnie. Zajebiście, kurde, no dobra, w sumie. Mm, dobra, ja muszę zapisać.